Starzenie się to nie koniec, to NowyRozdział. Tak, czas płynie, ale to ty decydujesz, jak go wykorzystasz. Młodość nie wraca? Tak, to prawda, ale dziś jesteś najmłodsza, jaka kiedykolwiek będziesz. Już nigdy nie będziesz młodsza, więc działaj. Przestań żałować przeszłości, pokochaj siebie teraz, bo każdy wiek ma swoją moc. Ja już po pięćdziesiątce wciąż szukam swojego celu i tego, co po mnie zostanie. I świetnie się przy tym bawię. Przemiana siebie to najlepsza przygoda życia. Warunek? Po prostu chcieć i działać. Teraz też jest twoja kolej. Czas start.